Ho holsy. O, dobra. Długa historia. Jemu się coś pomyliło z tym.
Wszyscy ćpuny, nie? Ja nie wiem, jak wy dobrze jesteście.
Miał pisać, miał pisać to do Grzadzia, tak?
Pewnie tak. Nie, żartuję sobie.
Ech.
On, on pomylił, że dzisiaj byłam na basenie. Ja mówię, że dzisiaj byłam biegać. No. A, długa historia.
Boże. Przecież to tylko gra. Gramy tylko w czołgi. Ja nie rozumiem. <laughs>
<laughs>
Gdzie tu baseny, gdzie tu bieganie w czołgach, co ty?
Gdzie idziemy? Bo tam zajmą środek pierwszy.
Mało chyba, co?
To będziemy spóźnieni.
To trudno.
Jak nasza polska kolej, ale ja bym się tym nie przejmował.
Chcemy taranować.
Najwyżej ponarzekamy trochę. Wow. Jakieś dziury.
Schowam się za ptaszyną. Już. Oczywiście kto ostatni, kto ostatni, kto dostanie gonga?
Świeży.
Dwa razy kierowca. Kurde no.
A.
Tam coś stało jeszcze Rantes za nim?
Tak, stoi tam coś.
Tak.
Stoi tam jeszcze drugi typek. Koło tego dragona.
Jeszcze Moraka mi już chodził jednym strzałem, nie?
Kurwa, ale dingają.
Patrz no. Wyjedźcie, bo to oni mają na hita są praktycznie. Typek sześćdziesiąt cztery hit. M T też hit.
Dobra.
Fuck.
Oraz zaraz ich zabić się, nara, elo, nuby. Hulsy to takie retardy, nie? Masakra.
No.
To były klan, nie?
Klan. Klan nubów, nie?
Hulce? Nie.
Zawsze mają najwięcej do powiedzenia.
Nie.
Grzadzio, twój przyszły klan?
<laughs>
<laughs>
To jest moja piąta w życiu bitwa typem.
Czyli wiesz, wieża ci odpadnie.
No bo on tak zasuwa, że aż dziwię się, że ta wieża trzyma się kadłuba. O, odzywają się załoganci, to wy żyjecie?
O. Też się odezwali.
O, wjechałem w ścianę.
Też.
<clears throat>
A!
A już są na bazie.
Kurwa, tyły, tyły, tyły.
Jak on zasuwa? Chyba jak się rozpędzi dopiero.
Bardziej nie chcesz powiedzieć w okłamkę, jak ją wyeliminuję.
Róbmy to, co jest na bazie.
Ten jest, Skoda jest na hity.
Sorry, Grozie.
Skoda jest na hity.
Nie wypychaj mnie!
No chciałem... Sorry.
dwadzieścia sekund. Typa musicie tam.
Lol. Przebił mnie, dzięki temu sprzedałem jednego gonga, który wygra tą bitwę. Ale jestem kozak.
Ja nie sądziłem, że oni to wszyscy na bazę skapują. Ja myślałam, że tu jest dwóch ich sobie wyjechałam.
No, ale to wiesz, jaka to jest tajna taktyka pewnego rozstawiającego.
Sobie wyjechałam po prostu. Jak retard myślę zrobię, bo akurat i tak byli pobijani, a to niespodzianka. Surprise!
Dobra, ja ostatnią jadę.
No, przynajmniej się, się wzbogaciłem dzięki tej twierdzy.
Patrzcie, znowu husy.
Znowu Holz.
Ulsi.
W zasadzie oni, oni są łatwi do pokonania. <laughs> Kiedykolwiek wygrali, twierdzę przeciwko nam.
No, żeby się nie zdziwił. Chyba nie, ale to zawsze się zdarzyć może. Więc grajmy jakoś rozsądnie.
Zwłaszcza, że mapę mają taką, pojadą na zielone i będą się tam kampić.
O, teraz mamy więcej typów, to słabszy skład, więc mają jakieś szanse.
Grajmy.
Słyszałeś, Grzadziu, jesteś słabszy.
<laughs>
<laughs> Aj.
Bo się popłaczę i nie będę grać, nie? Na modach jeżdżą to na sto procent.
Co, jedziemy dołem? Piątką?
Chyba tak, co?
Kurde, ale faktycznie ten typ jak się rozpędzi, to już jest taki szalony trochę.
A sobie biją z dwóch stron teraz?
No nie mają... No właśnie.
Jest, jest, spotkamy się z nimi.
Jeszcze go sprzedałem, skupcie się na jednym.
A, prawie.
Pomóż dezerter adeptowi tam.
Jadę, jadę.
Rancek, ty dojedziesz tutaj, nie?
No, musicie zrobić jednego rzecz szybko, bo... Rantrix.
No, nie rozdzielajcie się.
Tego trzysta.
O, ale losowanie, nie? To jest właśnie rudy. Tragedia.
Och, sorry.
Cofaj się, cofaj. Teraz Rantex przyjmuje.
Sprzedasz mu jednego? Nice.
No i dobrze.
Ach, zrobiłem w tej bitwie. Zbióra.
A też ważne było, że dwa razy ode mnie się odbili tam u kromku. Także zdoby...
No, ode mnie też tam się raz chyba dingnął ktoś. I czemu?
A te typy lubią się dingać po prostu.
Od
Także to też
Czemu?
mojego się nie wygnę.
dało mi to, że włożyłem jeden strzał jeszcze więcej.
Dobra, dobra.
Najbardziej to mnie zastanowił ten gościu z, z tego typka. To ja też ten. To za, wiesz co, zaproszę ich dwóch, może będą chętni na tą twierdzę. Ja też mam chwilę.
A to ja idę szybko zapalić, korzystając z okazji.
Buddy left your channel. User disconnected from your channel.
O.
No wiedziałem, no.
Gramy pod artę.
<laughs> Świetnie.
<laughs> Teraz, nie mogłeś teraz wziąć artę?
Ładuję haeki, mam pięć. No, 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 teraz to sobie możecie.
To jadą dołem.
A ja myślę, że puszną górką. Tam gdzie jest wieża.
Wepchną K W i będzie snajpił.
O. Tu niestety nubki nie mają gdzie się schować.
No jak mi przykro.
Nie każda mapa jest robiona pod nich.
Na K jeden, na K jeden mają kamień.
<laughs> Fuck, tam gdzie Arta zwykle się chowa. Nie jedźcie za mną, ta górka jest moja i tylko moja. Pierwszy ją zająłem.
Dezerterowi się nie udało.
Co oni zmienili ten podjazd?
Po, po, po patchu chyba już się nie da.
Nie.
O.
No.
Czy da się? <laughs>
Da się, ja dzisiaj wjechałem.
Gdzie?
Chodź jechać ci pomóc?
Chodźcie, porobimy tę Skodę pewnie z tym, którą mają tutaj.
A tylko żeby od kawulca nie stać. Się cofaj.
A no gąska! Lol. Śmieć. Strzelam przez ziemię, o nie.
Dobry jesteś.
Ej, bo nie mam co bić. Dalibyście co? Jest Samuel L. Jackson.
O, ale coś mi klepło, ty.
To jest sto pięćdziesiąt. Idziemy na niego, poczekaj. Nie giń.
No nie, no zabił mnie, ty.
Zgadnijcie, gdzie jest Cromwell, co robi.
Jakich Allahu Akbar, ty. Ciekawe, czy addept tylko porobisz.
Duży promień skrętu.
No. O! O, o, o. Rudy odbija. Że addept. Rękę się.
Ach!
A to było grube.
No nie gincie tam.
To zginie ten noob.
O, o nie trafił. K W dwa strzelił.
Kurwa, dupą odbija.
Też tego M T K zbadam niedługo i będę nim na twierdzy jeździł, bo muszę zrobić te pięć cztery L T W.
<laughs>
Latarnię
Ja ci wychodzę.
Lightweight.
do ciebie strzela.
Ja uciekam, jak coś, to zaproszę sobie kogoś, dzięki za grę.
No, dzięki.
A, a przecież wygraliśmy.
Dzięki.
Nie, gwiazdki trzeba jeszcze zbić, wiesz?
A, no tak.
Ja wjeżdżam na cztery, tak.
Czemu mi każecie grać z kebabami?
K W dwa, o, nie zauważyłem.
<laughs> A no właśnie.
I skąd my mamy K W dwa? Jak mi wczytywało do gry, to ja widziałem, że my mamy medy i H T K tylko.
O, to
Niespodzianka.
Cheaty.
Bo ja zmieniłem czołg, jak wbijałem do bitwy, nie już.
W G cheatuje.
Jak mnie ładowało.
Nie, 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 to, to dobrze jesteście. To co, wjeżdżać na górkę i zablokować wszystkich, czy nie?
Chyba nie dasz rady.
Ja chcę...
Ja nie dam rady. Zobacz, jaki ten czołg jest dupny, kurwa. Te rozmiary robią swoje.
Chcę komuś przygrzmocić za full.
Nie uda ci się to ani razu.
A, zobaczymy.
Oni jadą
Nie jadą.
Jakaś, jakaś egzotyczna konstantynopolska taktyka, kurwa.
pod ten.
Na, na przestrzał się złapali.
To jest kebab taktik.
O kurwa. Ale nie jak bokiem wyjeżdżasz, to no...
E, e. Właśnie, boty. Nie wjeżdżać bokiem. Tylko tutaj kilka czołgów ma taką opcję.
<laughs> Dobra, ja przyjmę.
Czyli potrzebne.
Ja ich zaświecę.
Po to, po to jest ten premium czołg, żeby przyjmować damagi, a nie je zadawać, co nie?
Patrz, jak spierdzielają. Normalnie czuję się, jakbym ja, jak z panzerem na sobie.
Czują respekt.
O Jezu, ale dostał gonga, co mu się stało?
E, za mało, trzysta.
Zobacz, jak uciekają.
No to jest zawsze tak jak...
Jak emigranci podczas strzelania.
<laughs>
<laughs>
Ale przejmuj ten damage na siebie, bo ten gościu mnie zaraz wyklepie. A, K W dwa!
O, niespodzianka.
No nie no, wjechałem w siebie.
Smacznego.
Babcie gongi.
Czemu oni strzelają mi po wieży? Dokładnie tam, gdzie mam najgrubszy pancerz.
No wiesz, lubią mnie takie zabawy.
<laughs> Są doświadczeni mocno.
<laughs> No widać. W jarzmo, dokładnie w jarzmo. Wszędzie indziej by przybili.
Kurde, myślałem, że jeszcze się zabiję.
Śmieć nadzieję.
Pewnie mieli dobrego aimbota, nie?
<laughs> Ruskiego.
<laughs>
No Herc, jedziesz sam i jak nie wyciągniesz bitwy, to zostajesz rzucony z klanu.
Okej.
W trybie natychmiastowym.
Soluwa na E pięć.
Każdy przez to przechodził.
<laughs>
Okej, bo my kampimy na bazie.
O, jaki skład mają. Stalinowski.
Albo wiesz, albo zostań w bazie i po prostu patrz, jak to robią profesjonaliści.
Nie.
<laughs>
Obserwuj.
Przy czerwonej linii stan.
Myślę, że wykręcę beczkę na pierwszym zjeździe.
No tak, bo to wiadomo, ptaszyna nas uczyła.
W ogóle ile tutaj rudych w tej bitwie.
Ona tam też tak, taką beczkę zrobiła.
To są podstawy tego klanu, nie?
Na tej mapie właśnie.
Poszli.
Jadą na górkę czy nie? Nie, no nie będę wierzył.
Tak, nie.
Wjadą, ale czy z niej zjadą później?
To, <laughs> to jest już inna historia.
Czy w ogóle dojadą? To jest pytanie.
Już założę, że oni nas rozwalą, nie?
Na pewno.
Będę mieć bekę.
Jak, jak Herc nie rozwali wszystkich.
No, ma, jak mamy twój pe pepicki, pepiczkowy czołg. O, jadą.
Spokojnie, ja już mam trzy wymówki przygotowane, więc nie zagniecie mnie.
Jadą. A, no okej. A jaka jest pierwsza?
On. Fajnie by było ich tam tam wjechać.
Miałem lagi.
Zablokuję herca.
A. Miałem teraz Wikingam od wszystkiego.
Żeby zszedł.
Wymówka.
A do bicie.
Z H E ków walą.
Próbuję zrykoszetować.
Gąsce. Cromwell.
O, za dwieście cztery losuje. To chyba przez, przez tą Polskę.
Czy on się kontować?
Ej, on był mój.
Aż cheaterem jestem, gąskę ściągnąłem mu.
Silnik mam.
Dawaj go tego po...
Cheaterem jestem, a.
A.
<laughs> Ja nie wiem, jak się gra bez cheatów, a.
No nie, to było chamskie.
<laughs> Co to było? Ale tak go podrzuciłeś, że kurde nie mogłem trafić w niego, wiesz? Specjalnie. On mi podbiera fragi.
No pewnie. <laughs> To za tego fraga i tak ci będę co bitwę robił.
Naprawdę. Ja w niego tam celuję gdzieś tam po wieży, a tu tfu, podskok, kurde, i pocisk nie wiadomo gdzie poleciał.
Może nauczył się skakać. Spację kliknął. Jak w C S-ie albo... Tak jest. I wyjedziemy na...
Przez was zaraz spadniemy poniżej osiemdziesięciu procent.
O, R C.
O siedemdziesiąt procent nawet.
Co ty?
Jak spadniemy, to zrobimy reset klanu i tyle.
No.
Hmm.
Założymy nowy.
What the plan?
Lewo? No do miasta chyba się nie opyla, co?
Lewo, ale nie agresywnie, a w razie czego się wracamy.
Tak jest.
F pięć.
Znaczy, jak
Bo oni mają
Staj, stajmy
pojedziemy...
szybszy skład.
wszyscy na, nie wiem, H jeden, a część na J jeden.
Jak pojedziemy wszyscy jedną stroną, to nie zdążymy się wrócić.
Tu macie takie białe linie, no stańmy na nich.
Nie, zagramy po francusku. Jedziemy, a jak spotkamy wroga, to do tyłu.
Wszyscy w kółko.
Kółko graniaste.
<laughs> Może zagrajmy w bierki.
Potrzebne, ja żartowałem.
No, no, no ale no, ja się
Ja wiem, że jesteś zdyscyplinowany, no ale... Ale wiesz, ja nie jestem
Ja się tobie tak mówię i
Dobra, bez
rozstawiającym.
słucham, nie?
przesady.
No ale wiecie, ja siatkę lornetkę mam, nie?
Siata lornetkę.
Wiesz, ja, ja dopiero kilkadziesiąt bitew rozstawiałem, więc wiesz.
Ale wiesz, jakbyśmy tak całego kapa zostawili, to ja...
No.
O, <laughs> nie, ale shit. Wyjazd.
Powiem, ale ładny spot, ładny, podoba mi się.
No mi też. I dingnąłem od dupy.
Ale to nie są wszyscy.
Nie, no to...
Strony. Nie ma na co narzekać.
No to wiemy, gdzie są Cromwella, tu są te ich lighty i tyle, no.
Uważajcie, bo te lighty się wychylają wieżą.
Łeli tylko.
Że niech się wychylają.
Możemy ich tu od prawej, jeśli byśmy...
Okej, wszyscy są.
A, farmią mnie.
Wszyscy są. Witam was. Dawajcie, snajpimy.
Te trzy, te trzech by może...
No Boże, nie trafiam. Mój lud jest upośledzony.
Nic nie odbiją.
Rudy jest dla, dla rudych.
O, tak trochę. Dobra, już będę musiał tę kampę.
Rozwalę ten budynek tam, więc strzelajcie.
O, ładny fokus idzie.
Macie. Cieszcie się. S.
Ty, ale no, żeby on mnie trafiał, a jego nie.
A, ten snap. Lol.
Czemu oni w ogóle siedzą tam, czekają, aż my ich tutaj...
Snajpimy ich, teraz my mamy dogodne pozycje.
Właśnie. Normalnie.
Nie.
Radziu.
To była zbyt dobra pozycja.
Coś narobił.
<laughs>
<laughs> Ta pozycja była dla...
To tylko opozycja.
Dla opozycji.
Dla, dla...
Dobra. Dość pierdolenia. Czas na tarany.
Czas rajpić redycy.
A powiedz mi, kto to niby snajpi od nas? O kurwa, chyba on.
Ten na dwustu jest mój.
<laughs> Ale to taki dziwny lag serwerowy jest, jak się zabija gościa.
Dziękujemy. No, tak, starana.
No, w ogóle jakieś takie, nie wiem, dziwne rzeczy się dzieją z tym patchem.
On... Bo serwer strasznie, wiesz, dużo obliczeń ma wtedy. Przy taranowaniu. Tak mi się wydaje.
Pewnie, pewnie zaczynają się palić.
<laughs>
Wtedy.
Uszkodził mi Saakaszwiliego.
Wyobraź sobie, staranowałeś, nie wiem, E pięćdziesiąt M, pięćdziesiąt B i tak się z... zagrzał, że aż się że aż spłonął.